No i te magnesy wygrywają wszystko. Zobaczcie tylko. Jakie fajne. Za 8,69. Taka dama na leżaku 35. Na głównym deptaczku zapiekanki z pieca 14 zł. Poczuł się bohaterem akcji, przeżyj fascynującą przygodę w kinie 8D. No okej. Dwie dyszki, cena biletu jak coś. Matko jedyna jaki karmić, zobaczcie. To jest strzelnica i bursztynki. Ale ładna. Zobaczcie tutaj, 6 dyszek. Śliczna. Pocztóweczki po 2 zł. Po 4. Ładne. A tu jakie skarpety. O ja. Lew z wyboru. No wszystko. Królowa życia. Lubię ptaszki. 12 zł. Ja. Lewa buła. No zobaczcie, jakie sukienusie. Ciekawe ile. Nie ma ceny, ale bardzo duży wybór. O, niedrogo. 8,9, 89 zł. O, tutaj jest jakaś zieleń. Ile ty? 89. Okej. Dresiki. Jakie fajne sztuczne warkocze. Zobaczcie, tylko dwie duszki. Różne, różne kolory. Mega fajna. To nawet, o, umbra. Jakie fajne. I raj dla dzieciaczków. Po ile te zestawy? Nie wiem, nie widzę. Dobra, znalazłam coś dla siebie. <laughs> Kiełbasa po kaszubsku. Malinowa krówka. Ile tu jest słodyczy? 100 gram 8,90 sama obsługa. Ale tu pachnie, jejku. Zakład pokazywałam w Gdyni. A, biżu 15 też pokazywałam w Gdyni. No i słuchajcie, mamy to schabowe frytki 22 zł, pierś z kurczaka, frytki 25. Że byłby tydzień bez schabowego, co? <laughs> A tutaj pizza. Dwie dyszki, 36 chyba najdroższa. Zapiekanka XXL, 8 zł, browarek 9. Ale ładne wiatraczki.
O. To też jest dowód na to, że nie wieje. Nie wieje. <laughs> Jak coś. Jest bardzo przyjemnie dzisiaj. Mega. Ja wiem, że tego nie puszczę, ale to są prawdziwe wakacje. Taki klimacik. Nie? <laughs> Się hulało kiedyś, hulało do takiej muzy. Ryby świeżo wędzone każdego dnia o 17 zł. Zobacz, jaka kolejka. Ja się zastanawiam, jak to ludzie tymi hulajnogami tak po tych wertepach. Nie, bo oni chyba po drodze. Ale drogi też lepiej nie wyglądają. Wiecie, tutaj te uliczki, gdzie tętni życiem. Ale i tak jest fajnie. Co ty narzekasz w ogóle, dziewczyny? Tam dla dzieciaczków Luna Park mogą sobie poskakać na dmuchańcach. I od razu możemy sobie wskoczyć do Meleksika i udać się w jakąś przejażdżkę. Tam jakie balony fajne. Jejku. <laughs> Dać fotopamiątki, wielka promocja. Widok z twoim zdjęciem tylko 3,90. Widokówka panorama 12, kubek ze zdjęciem 17. No, fajnie. Też jakie fajne miejscóweczki. Fajne, nie? Dzieciaczki, jakby coś, to dzieciaczki mogą jeepem. Tak, to jest jeep? O, taki. Na dużych kołach. <laughs> Jakby ktoś miał problem z zaparkowaniem, to proszę bardzo, to Spokojna 18, parking Oskar. Mam sentyment do tego imienia. Jerzy Kulej, Józef Grudzień, Waldemar Baszanowski, Aleja Gwiazd przed nami. W drodze do portu. Idziemy teraz do portu. To ludzi? Bardzo dużo. Co ja mam z tym? A, nie wiem. Wypożyczalnia rowerów. To jest wypożyczalnia turystyczna.pl. Jak coś można sobie wypożyczyć rowerek też dla dzieciaczka. To jest przy ulicy. Nie wiem, ale jednoosobowy 15, 20, 60 minut. Szukałam, szukałam, aż znalazłam. Wejście numer 1, wypożyczalnia leżaczków. 12 zł plus kaucja. Można jeszcze koło i materac za 3 zł na dmuchane. Fajnie. WC, bardzo ważna sprawa, 3 zł. Wejście numer 1. Tam, za tymi widmami mamy co? Proszę. <laughs> I wielką wodę. Zaraz tam idziemy. Ale póki co jeszcze do portu. Mega klimat. To jest droga do portu. O, tam już widać statki. Siadamy? <laughs> Który bierzemy? Ile tam jest tych statków? Ja. Naprawdę. A my idziemy tam, do tego drewnianego na chwilę. I tam na tą wieżyczkę widokową. O, tam, tam, tam. A potem na plażę.
Świetne. Słyszycie, jak fale uderzają o te betony? Może podejdę bliżej? Nie wiem, czy było coś widać, pewnie nie. <laughs> To nic. Starałam się. Mega fajne miejsce. Dobra, słuchajcie, nadszedł ten czas. Z tymi pięknymi schodkami wchodzimy na cudowną plażę. Ach, warto było poczekać. Zobaczcie, jak wieje. <laughs> Ale jest tak przyjemnie. Jejku, naprawdę. Wymarzona pogoda na plaży. Cudownie, cudownie. Miejscami tak grzało, że tam między tymi straganikami ciężko było chodzić, ale no super. Dobra, czemu ja nie ściągam butów? Jejku. <laughs> Już, dobra, mamy to. No to gdzie? Gdzie siadamy? Nie no, idziemy do wody, co? Idziemy do wody. Dobra, nie chcę tak kręcić ludzi, więc łączymy się przy wodzie. Ale dzisiaj fale mamy. No i zobaczcie. Jejku, jak to jest brzeg wymyty przez fale, zobaczcie. Ależ pięknie. A tam jakie szaleństwo na łodzi, ach. Ile ta atrakcja, nie wiem, nie sprawdziłam. Ale i tak bym nie wsiadła. <laughs> Cudownie. I tutaj to jest fala, co? Bardzo, bardzo mam, o, teraz. Wiesz, dobra, tutaj siadamy. Jejku, jak ładnie. O. I co? Nasza wyprawa dobiegła końca. Wlazłam się, jak nie wiem. Byłam w każdym miejscu <laughs> możliwym we Władku, jeśli chodzi o te wszystkie alejki, straganiki. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać. I co? Życzę Wam cudownego dnia, cudownego wieczoru. Nie wiem, kiedy oglądacie. I do usłyszenia w kolejnym filmie z wakacji. Pa!
Dobra, nadeszła ta pora, żeby zamoczyć <laughs> stopy, co? No koniecznie, obowiązkowo. Przy takiej fali. Nie jest wcale taka zimna. Można powiedzieć, że nawet na wpół ciepła. Cudownie. Dobra, do następnego. Cześć. Czekam na wielką falę, ale chyba nie nadejdzie. Dobra, jest, złapiemy ją. Może tu? <laughs> Chciałam zobaczyć, jak fajnie podmywa ten piasek. A, jest, mamy tu. Jednak z tej strony było lepiej. No. Dobra, kończę. Słuchajcie, jak będziecie tutaj się przechadzać, najlepszy klimat to ta knajpa. Ten bar ma mega urok. Trzeci bar. Tutaj knajpka, wydma, plaża i Bałtyk. Niesamowity klimat, niesamowity. Koniecznie musicie tutaj zajrzeć.